Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Farkas, a to jak widzicie jest gra Władca Pierścieni, Drużyna Pierścienia. Gra, w którą ostatni raz grałem ładnych parę lat temu i to jest moje pierwsze podejście od tego czasu. Mam nadzieję, że coś niecoś jeszcze z tej gry pamiętam i jakoś nie będę się gubił w całej tej rozgrywce. A teraz, żeby nie przynudzać już jakimś długim wstępem, zapraszam was do rozgrywki.
W mrokach Mordoru władca ciemności Sauron wykuł jedyny pierścień, aby zniewolić elfy, krasnoludy i ludzi Śródziemia. Wolne ludy Śródziemia pokonały Saurona, ale pierścień zaginął. Teraz nieprzyjaciel powrócił i z czarnej wieży w Mordorze szuka pierścienia. Musimy pierwsi znaleźć pierścień i go zniszczyć. Ale kto zdoła ponieść pierścień? Słabi ulegną jego mocy.
Mój skarbie.
Silni staną się zagrożeniem nie mniejszym niż Sauron. Kto może ponieść pierścień?
Witaj znowu, Gandalfie. Będą jakieś fajerwerki? Lekcje elfickiego? Opowieści o pradawnym Numenorze?
Dzisiaj porozmawiamy o cieniu z przeszłości. Pierścień, który odziedziczyłeś, może być bardzo niebezpieczny.
Magiczny pierścień wuja Bilba?
Magiczne pierścienie, jak je nazywasz, były wykute przez elfów, ale ten, jak sądzę, wykuł ktoś inny. Daj mi go.
Nie!
Przyjrzyj się uważnie.
Widzę delikatne linie, linie ognia. Tworzą napis. Co mówi?
Jeden, by wszystkimi rządzić. Jeden, by wszystkie odnaleźć. Jeden, by wszystkie zgromadzić i w ciemności związać.
To jest jedyny pierścień, który ma władać innymi. Starożytni królowie elfów, krasnoludów i ludzi korzystali z pierścieni, aby rządzić swoimi krainami. Władca ciemności Sauron stworzył ten pierścień, aby zawładnąć pozostałymi. Stracił go, kiedy padł w bitwie. Dziwny stwór zwany Gollumem znalazł ten pierścień i uległ jego mocy. Bilbo wygrał go od Golluma, a teraz należy do ciebie. Ale władca pierścieni powrócił i stara się za wszelką cenę odnaleźć jedyny pierścień.
Zniszczmy go!
Można go zniszczyć tylko tam, gdzie został wykuty, w górze przeznaczenia, górze ognia w krainie Mordor.
Zabierz go tam, weź go!
Nie, nie, nie kuś mnie. Nie chciałbym stać się podobny władcy ciemności.
A więc, więc muszę strzec pierścienia.
Pomogę ci dźwigać to brzemię, dopóki ty je dźwigasz.
Jestem zagrożeniem dla Shire'u, muszę stąd odejść. Mogę wyruszyć w drogę, tak jak Bilbo.
Mój drogi Frodo, hobbici naprawdę są zdumiewającymi istotami. Nie myśl, że musisz iść samotnie. Może znasz kogoś, komu byłbyś w stanie zaufać, ale bądź ostrożny. Wróg ma wielu szpiegów. Samie Gamgee, co tu robisz?
Darujcie, mistrzu Gandalfie!
Co robisz w Bag End?
Nic nie robię. Co najwyżej przecinam trawnik pod samym oknem.
Łżesz. Twoje nożyce umilkły już jakiś czas temu. Jak długo strzygłeś uszami?
Uszami, panie? Strzygłem nożycami.
Nie udawaj durnia. Co słyszałeś?
Panie Frodo, niech pan nie pozwoli, aby przemienił mnie w jakąś szkaradę!
Nie skrzywdzi cię, ale odpowiedz szczerze na jego pytania.
Słyszałem wiele rzeczy, których ani rusz nie rozumiem. O jakimś wrogu, o pierścieniach i o ognistej górze i o, o, o elfach.
Jeśli choć słówko piśniesz, Gandalf zamieni cię w nakrapianą ropuchę.
Wymyśliłem coś lepszego. Wyruszysz z panem Frodo
Ja, panie, pójdę zobaczyć elfy i wszystkie inne cuda!
Ale dokąd mamy iść?
w stronę niebezpieczeństwa. Lecz niezbyt rychło i nie od razu. Nie śpiesz się. Przed wyruszeniem pozałatwiaj swoje sprawy.
Mogę ruszyć jesienią, w moje urodziny.
Dobrze, ale nie później. Skieruj się do Rivendell na wschodzie i szukaj rady u Elronda.
Na wschodzie powiem wszystkim, że kupuję dom w Ustroni, niedaleko moich krewniaków z Bucklandu. Będę musiał sprzedać Bag End. Sackville-Bagginsowie od lat próbują go przejąć. To wstyd, że teraz muszę im ustąpić.
Rzeczywiście, ale muszę już iść. Mam wiele spraw.
Ja także.
Przypilnuj, żeby Samwise Gamgee się nie wygadał. Albo naprawdę zmienię go w nakrapianą ropuchę.
Można mu zaufać.
Oczywiście, ani słowa od sama Gamgee, to pewne.
Wyruszysz w drogę jako pan Underhill. Nazwisko Baggins nie gwarantuje bezpieczeństwa poza granicami Shire'u. I nie używaj pierścienia, gdyż zdeprawuje nawet całkiem niewinne serce.
Rozumiem. Żegnaj, Gandalfie.
Elfy! Zobaczę elfy!
Bądź zdrów, Frodo. Wrócę na twoje urodziny.
Ale Gandalf nie wracał, a kiedy noce zrobiły się dłuższe, uznałem, że muszę wyruszyć bez niego. Rankiem w dniu moich urodzin, dwudziestego drugiego września, wybrałem się na ostatni spacer po Shire. Musiałem pożegnać się z sąsiadami i sprzedać mój dom Lobelli Sackville-Baggins.
No i Enter. To tyle z filmiku wprowadzającego, wprowadzającego. Tak. Problemy ze słownictwem. Dobrze, czyli przypomnijmy sobie sterowanie i co mamy robić. Znajdź akt własności Bag End, sprzedaj Bag End Lobeli Sackville Baggins, bierz klucz do Bag End. Co tu jeszcze mamy? A, zmiana perspektywy, no dobra, cóż. To poszukajmy aktu własności.
Jedyny pierścień leży w szkatułce. Lepiej go tutaj zostawię, dopóki nie sprzedam Bag End.
No to szukamy Bag End. Tu jest kuchnia. O, tu jest jakiś pokój. O, coś jest. Dobrze, czyli mamy w, w, akt własności. Wciśnij i przeglądaj ekwipunek. Dobrze. Co mamy? Laskę, akt własności, Bag End. Czyli niewiele. Dobrze. To ruszamy dalej. Którędy to? O, coś się błyszczy. Klucz do Bag End, ok. Czyli już mamy dwie z trzech rzeczy. Wychodzimy na zewnątrz. O, Sa- Samuel już na nas czeka. Dobrze, więc z nim porozmawiajmy.
Dzień dobry, panie Frodo.
Dzień dobry, Samie. Gotów do drogi do Bucklandu?
Jestem gotów, a raczej będę, kiedy skończę z ogrodem.
Lobelia Sackville-Baggins kupiła dom. Nie będziesz już musiał pielić w Bag End.
Chętnie wypieliłbym z Bag End Sackville Bagginsów. Nie, muszę po raz ostatni wypielić ogród. Pożegnać się z nim. Zostawić jak należy, zanim Loto i Lobelia go zrujnują.
Bag End ma najpiękniejszy ogród w Shire. Dzięki tobie.
Ależ skąd? Na pewno jest wiele ładniejszych. Oj, Meary Brandybuck mówił, że spotka się z Pipinem Tukiem pod Zielonym Smokiem i zapraszają pana.
Długą drogę przeszli tylko po to, żeby się napić. Zastanawiam się, jaki figiel planują.
Za pańskim przeproszeniem, pod Zielonym Smokiem nie da się robić żadnych figli. Oberżysta tego pilnuje.
Zobaczymy.
Dobrze, ruszajmy dalej. Furtka, furtka. Cóż mamy? Aha, nauczka wspinaczki. Dobrze, to się wspinamy. Hop. Tak, krawędź. Ale dyndał. Jak u lęgałka. Siup. Taki mały, a taki skoczny. Dobra, jeszcze się pożegnajmy z sąsiadami.
Stój i oddaj pieniądze!
Słucham?
Jestem straszny zbójca Sancho i żądam opłaty, panie!
Ale jestem tylko biednym wiejskim hobbitem. Nie mam złota.
Tak mówił Ted Sandyman! Dlatego straszny zbójca musiał wyjąć element z mechanizmu młyna i teraz młyn nie działa!
Jaki element?
Nie złapiesz strasznego zbójcy!
Na pewno? A masz, a masz. Skubaniec. Będziesz biegł tu jeszcze raz, zobaczysz. Dorwę cię. Lewo, prawo, lewo, lewo.
Młyn Sandymana wygląda o wiele sympatyczniej niż sam Ted.
Czegoś tak szukasz?
Witaj, Ted. Chciałem się pożegnać, zanim...
Nie widzisz, że jestem zajęty?
Właściwie to nie. Stoisz sobie tylko.
Gdybyś znał się na młynach, wiedziałbyś, że próbuję odszukać bardzo ważny metalowy trzpień, który wypadł z młyńskiego koła.
To dlatego młyn nie pracuje?
Co tam gadać? Pracuję czy nie pracuję? Wysłałem Magworta do Bree po nową część.
Dam ci znać, jeśli ją znajdę. Jak wyglądała?
Jeśli ja jej jeszcze nie znalazłem, to tobie na pewno się nie uda. Ale, hmm, wygląda jak zwykły metalowy trzpień. A teraz do widzenia.
Jak może wyglądać metalowy trzpień? Jak zwykły metalowy trzpień. Tak jest. Kolejna pieczarka. Jaki muzykalny ptak.
Hmm. Obserwujesz ptaszka, czy co? Tak, obserwuję jak śpiewa. No ale porozmawiajmy z nim.
Dzień dobry, Hal.
Dobry, dobry. Piękny dzień wybrałeś na swoją podróż do Ustroni.
Rzeczywiście.
Ja jestem za stary na takie spacery. Nie mogę nawet wejść na dach, żeby naprawić kurka.
Co mu się stało?
Zaciął się.
Przykro to słyszeć.
Ten nic poń Sancho Proudfoot rzucał w niego patykami. A teraz wcale się nie obraca.
Zajrzę do niego, zanim odejdę.
Mnie to nie będzie przeszkadzało. Tam stoi drabina.
Jeszcze czego będę się spinał? Mam lęk wysokości. Tak. Do, domyśliłem się, zanim podpowiedź się pojawiła. Albo to ta pamięć. I jest. I coś nie coś pamiętam.
Kurek kręci się jak nowy. Bardzo ci dziękuję.
Nie ma za co, Hal.
Pomogłeś staremu człowiekowi, gdy inni nie pomogli. I za to jestem ci wdzięczny. Na pewno znajdę tu coś na nagrodę.
Jeśli pozwolisz, wezmę tylko ten metalowy trzpień, który blokował kurka.
Co? Pewnie możesz go zabrać.
Dziękuję.
Po co ci takie coś?
Może się przydać do naprawy młyna Sandymana.
Jesteś prawdziwym skarbem dla Shire'u.
Staram się tylko pomóc. Do widzenia, Hal.
I zagadka trzpienia się rozwiązała. Niewiele tych informacji. A to jest co? Lama. Mogę coś dzielić? Wiem, jestem zły. Niby dobry, a zły. Leję zwierzęta. Hej, hej, Ted, Ted.
No, no, koło młyńskie znów się obraca. Dzięki Frodo Bagginsowi. Kto by pomyślał, oddałeś mi cenną przysługę, Baggins.
Cóż, dziękuję, Ted. Do widzenia.
Czego szukasz? Przecież się podobno kręci. Ledwo, żem oddał, już się kręci.
Most do Bywater. Tą ścieżką ruszył Bilbo, kiedy zaczynał swoją przygodę dawno temu.
Hop, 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 hop. Jak mała żabka. Lewo, prawo, lecę prosto. Kolejna pieczarka. Mogę je zjeść, czy muszę je przetworzyć? Jestem głodny? Nie jestem głodny. Smaczne grzyby rosnące w całym Śródziemiu, szczególnie lubiane w Shire. Przywracają dziesięć punktów zdrowia. Aha, dobra, na razie nie będę potrzebował. Pamiętam, że będzie wilk, walka z wilkami, więc tam mi się pewnie przydadzą.
Mogę tu wejść? Nie. Kolejne dwie pieczareczki. O, ktoś tu chodzi. Nie chcesz z nim rozmawiać?
Witaj, Frodo.
Nie, chcesz.
Dzień dobry, Angeliko.
Będziemy bardzo za tobą tęsknić, Frodo.
Ja za to, ja za wami też.
Doprawdy?
Wybierasz się tak daleko. To praktycznie drugi koniec świata.
To tylko drugi koniec Shire'u.
Bardzo długa podróż. Mam nadzieję, że wrócisz kiedyś do Hobbitonu.
Ja również.
Do zobaczenia, Frodo.
Do widzenia, Angeliko.
Do widzenia, do widzenia. Kamyszek. Myślałem, że to kopiec kreta. Ups. Myszka mi się wsunęła.
Pamiętam pierwszą rybę, jaką złapałem tu z Bilbo Bagginsem.
O, tu jest coś.
Witaj, młody Bagginsie. Serdeczne życzenia urodzinowe.
Bardzo dziękuję, Daddy Two-Foot.
Nie widziałem ostatnio tego twojego przyjaciela, czarodzieja. Tęsknię za jego fajerwerkami.
Ja również.
Pamiętam dzień, kiedy krasnoludy przybyły z wizytą do pana Bilba. Krasnoludy i czarodziej.
Życie jest teraz spokojniejsze.
Nie wiem, czy spokojniejsze. Docierają tu ostatnio dziwne wieści. Dawno umarłe upiory kurhanów budzą się za starym lasem. Wielkie armie ciągną na wschodzie i południu. Krasnoludy i duzi ludzie uciekają. Elfy podróżują na zachód i nigdy nie wracają. Ale się rozgadałem. Bezpiecznej podróży.
Ja też lubię gadać. A ty to kto?
Czy to aby nie sam pan Frodo Półbaggins podczas przechadzki między prostymi ludźmi?
Jaki ty wredny. Dostaniesz z kamyszka w łeb. Jak piłeczka się odbiła. Dobra, szukamy kogoś jeszcze do pogadania. Pod bluszczem, ale tu może gdzieś zaraz wejdziemy.
Dzień dobry, Lobelio.
Gdzie jest szeryf? Gdzie ten leniwy Robin Smallburrow?
Nie mam pojęcia. Chodzi mi o Bag End.
Nie interesuje mnie teraz! W Shire grasują wilki!
Szeryf na pewno nas obroni.
Niby jak? Jeszcze mu nie powiedziałam o wilkach. Idź sobie, Frodo! Potrzebny mi szeryf!
Uderz w dzwon alarmowy w Bywater, a na pewno przybiegnie.
Nie stój bezczynnie! Uderz w dzwon alarmowy!
Jakie wredne babsko.
No ale co tam?
No, uderzyłem w dzwon alarmowy.
Co się tu dzieje? Nie lubię dzwonienia bez powodu.
To ja uderzyłem w dzwon. Lobelia chce ci przekazać, że w Shire są wilki.
I to wszystko? Dotarły do mnie te pogłoski, ale nikt chyba naprawdę nie widział wilków. Nawet Lobelia.
Aha.
Gdyby wilki zbliżyły się do Shire'u, odpędzą je pogranicznicy, tak jak odpędzają lisy i różne takie.
Cieszę się, że Shire jest dobrze chroniony.
Jeśli to już wszystko, muszę wracać do swojego kufelka w Pod Zielonym Smokiem.
Hmm, a rozmowa przez całą długość normalnie.
No, wreszcie ktoś poszedł po rozum do głowy i uderzył w dzwon. Teraz zapanuje w Shire porządek i bezpieczeństwo.
Mam taką nadzieję.
Do rzeczy! O czym chciałeś ze mną rozmawiać? Ale szybko, mam dużo pracy.
Chodzi o Bag End. Mówiłaś, że chcesz go kupić.
Co? Ale myślałam, że kłamiesz, mały oszuście. Uwierzę, kiedy dostanę do ręki akt własności. Przyniosłeś go?
Oto akt własności Bag End.
Och, nie mogę w to uwierzyć. Akt własności Bag End.
Muszę jeszcze wywieźć stamtąd trochę swoich rzeczy. Zostawię klucz do Bag End u pana Gamgee. Buckshot trzy.
Co? Gamgee? Ten brudny zjadacz ziemniaków i jego syn mogą przecież nocą okraść Bag End.
Miłego dnia, Lobelio.
Tak, tak, rzeczywiście był miły. Mój słodki Loto będzie taki szczęśliwy. Nareszcie Bag End. Wiesz, nie mam pojęcia, dlaczego zadajesz się z takimi jak on, Frodo. Wolisz towarzystwo farmerów, krasnoludów i czarodziejów, a rodzonych krewnych nie zaprosisz nawet na herbatę.
A dziwi się? Kto by z nią wytrzymał? Cały czas, a to źle, a tamto źle i w ogóle, i w ogóle. Już wychylił chyba kufel.
Witaj, Frodo! Wypijesz ze mną kufelek?
Dzień dobry, szeryfie. Przyszedłem się tylko pożegnać.
Idziesz szukać przygód?
Co? Przygód? Ja nie miewam przygód.
Czemu? Czyżby wszystkie smoki ukrywały się przed strasznymi baginsami? Ha! Nie przejmuj się, Frodo, tak tylko zażartowałem. Wszyscy wiedzą, że jesteś porządnym hobbitem. Nie to co twój wuj Bilbo. Niech mu szczęście sprzyja.
Oczywiście. Do widzenia, Robinie.
Szczęście sprzyja lodożercom.
Dzień dobry, Różyczko.
Witaj, Frodo Bagginsie. Życzę ci pięknej pogody na czas podróży. Hmm, gdzie jest Samwise?
Spotkam się z nim, zanim wyruszę.
Będziesz tu wracał od czasu do czasu, prawda, Frodo?
Taką mam nadzieję.
To może zdołasz nauczyć Sama manier.
Co takiego zrobił?
Na niczym go nie przyłapałam, ale pewnie jest jednym z tych psotników, którzy rzucają kamieniami w dzwon alarmowy w Bywater. Gdybyśmy musieli kiedyś uderzyć w dzwon, szeryf Robin może nie zwrócić uwagi, bo pomyśli, że to nowy figiel.
Jestem pewien, że sam by tego nie zrobił.
Możliwe. Wracaj tu jak najczęściej.
Dzień dobry, panie Gamgee.
Witaj, młody Frodo! Mam nadzieję, że mój chłopak sam będzie się dobrze sprawiał w twoim ogrodzie w Ustroni. Gdyby się lenił, koniecznie daj mi znać.
Pański syn to świetny robotnik, panie Gamgee.
Głuptas z niego! Ale to miło, że zabrałeś chłopaka ze sobą, a bądź ostrożny na drodze. Dziwne rzeczy się dzieją. W południowej ćwiartce widzieli podobno głodne wilki. Tak przynajmniej mówił Hugo Bracegild w gospodzie pod Bluszczem.
Wilki? W Shire?
Tak też mu powiedziałem. Wilki w Shire? Mój stary ojciec opowiadał mi podobne historie, kiedy byłem jeszcze dzieciakiem. Nie sądziłem, że dożyję takich czasów.
Mam nadzieję, że wilki wyniosą się równie prędko, jak przyszły. Do widzenia, panie Gamgee.
Hej, Frodo! Co tak późno?
Czy ta oferma sam zapomniał ci powiedzieć, że przyjdziemy?
Dajcie spokój Samowi. Co was dwóch łobuzów sprowadziło aż do Bywater?
Śniadanie! Choć pora już raczej na obiad.
Siadaj!
Przeszliście taki kawał, żeby zjeść śniadanie?
Nie mogę powiedzieć. To tajemnica.
Nie mów mu! Za późno. Nasz spisek został wykryty. Teraz można już wszystko mu opowiedzieć.
Ponieważ będziesz przechodził koło farmy starego Magota, pomyśleliśmy, że znowu wyprawimy się do jego ogrodu.
Trzech to już kompania, jak za dawnych czasów. Pamiętasz te pieczarki?
Pamiętam jego wściekłe psy.
Mam wrażenie, że Frodo się boi. Ty się boisz, Pipinie?
Nigdy się nie boję, Meary. Te psy tylko szczekają, a nie gryzą.
Stary Magot zagroził, że się przekonam, jak gryzą.
Tylko dlatego, że cię złapał?
Tym razem musisz być ostrożniejszy.
Pamiętasz zapach tych grzybów w garnku?
Uwielbiam grzyby.
No to załatwione.
Spotkamy się przy farmie Magota.
Oj, tam nie potrzebuję się z wami spotykać. Już mam pieczarki, mogę zupę gotować. I się nie podzielę z nikim. Dobrze, zobaczmy, czy tutaj jeszcze coś jest do zebrania. Pogadania z kimś. W końcu jestem dobry i się ze wszystkimi pożegnam. Tam raczej chyba nie będę szedł. Nie, tam będziemy szli później. O, kolejne pieczarki.
Będzie mi brakowało targu. Cały plac jest wtedy pełen świeżych plonów.
A myślałem, że będzie ci brakować pieczarek.
Czy zobaczę znowu wiosenny festiwal przy tym słupie?
Przepraszam, że tak mało mówię, no ale jak widzicie, jest dużo takich przerywników, że rozmawiamy cały czas z jakimiś hobbitami i nie ma zbytnio o czym tu na razie mówić.
No i też nie ma żadnej akcji takiej do opisania, tak? Jedyne co mogę powiedzieć, że cóż, grę przeszedłem już kilka razy. Ups, znowu myszka. Kilka razy. I zazwyczaj grałem w święta i to zawsze było tak, że grałem, można powiedzieć, że jednocześnie z moim kolegą, bo jakieś właśnie rozmawialiśmy o tej grze, on też tą grę posiada. To on właśnie mówił, że instalował też właśnie na święta Bożona-, Bożonarodzeniowe, ja tak samo. I zawsze właśnie wtedy graliśmy. O, ktoś tu znowu?
Witaj, Milo.
Witaj, Frodo. Widziałeś ostatnio jakieś elfy?
Przykro mi, ale nie.
A może trole?
Troli też nie.
To dobrze. Najwyższy czas, żebyś odzyskał hobbicki rozsądek. Niektórzy mówią, że jesteś tak szalony, jak twój wuj, co to odszedł ze starym czarodziejem. I w ogóle.
Rozumiem, ale przynajmniej miał o czym opowiadać. Do widzenia.
Hmm. No i tak wracając do tego wywodu, no właśnie i to jest taki ten, był zawsze przerywnik, y, od nauki.
Zaułek Bagshot numer trzy. Dom Gamgi. Ciekawe, czy sam będzie za nim tęsknił jak ja za Bag End.
Właśnie był taki przerywnik od nauki, jak, y, się zaczynały święta, to instalowałem, grałem i na tym właśnie spędzałem czas. Nie tylko rodzinnie <laughs> właśnie. Właśnie już naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio grałem w, w Władcę Pierścieni, Drużynę Pierścienia. Nie wiem, czy właśnie to nie był ostatni czas za czasów gimnazjum lub technikum. Żeby z pięć sześć lat nawet.
Myślę, że już czas, abym razem z pierścieniem opuścił Hobbiton i rozpoczął wyprawę.
A, tu był pierścień. Cóż. Odnieś klucz do Bag End dziewięćowi, przynieś jedyny pierścień do Rivendell, tak? A, dobra. Tam było wyjście, tak? Cóż, ale możesz odniesienie klucza i wydostanie pierścienia przełożę na następny odcinek, a w tym momencie się z wami pożegnam i do usłyszenia kolejnym razem. Dziękuję za uwagę, hejka!